Siemano widzowie, dzisiaj mamy o taki moc LEGO Avengers. Zrobiłem sam, no bo to jest moc. Yy, więc tak, dzisiaj będę pokazywać wam go, więc zaczynamy. Tak to wygląda. Jest tutaj logo Avengers z przodu, z Lego tak zrobione. Yy, tutaj szyby już widać, tam trochę w środku jest barykada do wejścia, plus drzewko małe przed, żeby jakoś to wyglądało. O tak już widać tam w środku niektóre rzeczy. Teraz przechodzimy do góry. Dobra, tak to wygląda. Jest tutaj, panele są słoneczne, prawie naładowane. Jest tutaj, są dwa y, działka. Jedno i drugie. Dwa oczywiście strzelają. Oj, gdzieś mi tam poleciało. Dobra. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, żeby was nic nie ominęło oraz wstawić łapki w górę, jeśli ten film wam się podoba. Dobra, tak to się prezentuje od boku i wchodzimy już do środka tutaj. Dobra. Może sobie zaczniemy laboratorium, tam w lewym dolnym rogu, w lewym górnym, przepraszam. O, tutaj pokazuję właśnie. Jest tutaj kostka Lokiego, yy, broń Lokiego, plus jakaś skrzynka z jakimś kryształem, coś tego typu. I to jest na tyle w części labo- laboratoria. Oczywiście logo Avengersów, stojak na hełm yy, Ironmana, plus z boku jakaś toksyna, coś tego typu w pudełku. Tutaj obok ściana z logiem Avengers, tylko bardziej zniszczonym i zniszczona jest ta bardziej ściana. Myślę, że wygląda to git. Dobra, tutaj jest Iron Man z takim monitorem i klawiaturą i z jakimiś kablami, plus guziczkami oczywiście. Próbuję odpalić to urządzenie, które przenosiło w czasie, które było właśnie w filmie Endgame. O, tutaj widzicie, a teraz widzicie, jak to wygląda w filmie. Niestety teraz nie mogę tego znaleźć, ale każdy, kto oglądał, to wie, jak to wygląda. Dobrze, z tyłu tutaj mamy Kapitana Amerykę, który w jakimś czasie. O tutaj. Tutaj Thor, który ćwiczy na worku bokserskim.
O, się wszystko super fajnie obraca. Dobrze, mamy tutaj Sokole Oko, który próbuje tam trafić do tarczy. O, jest u góry, w prawym górnym rogu. Jest tutaj takie coś do otworzenia, żeby Iron Man mógł wylecieć. Tutaj okno, ta brama miała służyć. Tak to się prezentuje. W środku. Tutaj od zewnątrz już. Myślę, że wygląda to naprawdę spoko. Myślę, że to naprawdę ładnie wygląda. Dobra, to jeszcze się prezentuje od przodu. Jeszcze sobie objedziemy raz dookoła to całe. Środek. Myślę, że naprawdę spoko, że, że naprawdę myślę, że jeden z lepszych moców. Więc git. Tak to z przodu się prezentuje. I teraz minifigurki. Więc tak, to są minifigurki. Jest tutaj Thor, Sokole Oko, Kapitan Ameryka w ubraniu do teleportowania, jakiś agent, który zrobiłem, którego zrobiłem sam i Iron Man. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Yy, Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym mocu i widzimy się za niedługo. Nara. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Yy, Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym mocu i widzimy się za niedługo. Nara.